Piękny dzień.
Dopiero się zaczął.
<laughs> No, ale ja i tak wiem, że będzie piękny.
Jesteś jasnowidzem?
Właśnie. Daj rękę. No daj, powróżę ci. To jest najważniejszy dzień w twoim życiu. W moim zresztą też.
Naprawdę?
No tak, to nie jest przypadek, że się spotkaliśmy. To jest przeznaczenie. Poza tym za chwilę podpiszę kontrakt życia.
Moje gratulacje.
I spełnię twoje trzy życzenia.
O, teraz mam trzy życzenia?
Tak.
To może zniknij tak, jak się pojawiłeś.
Nie no, przestań, nie można tak marnować życzeń.
W takim razie chciałabym...
Poczekaj, powiem ci. Zażycz sobie sto kolejnych życzeń.
Mhm. I ty je wszystkie spełnisz? Tak można?
Tak.
W takim razie chciałabym, żebyś miał bilet.
Tak?
Dzień dobry. Bilet?